Dzisiaj sobie strzelamy do oponek.
A ja wydubałam dziurę w tyłku loda.
Ja jej nie rozumiem.
Po prostu wydubałam tak palcem dziurę w tyłku.
Strzelamy sobie do opony. Dobra, wiem. Strzelamy sobie do opony. Ej, no działaj Roblox.
Wiem, laguje.
Poczekamy sobie. Dzisiaj sobie strzelamy do opony. Dosłownie. Strzelamy sobie do opony po to, żeby dostać exp. O, już? Nie.
Jezu. O Jezus Maria.
Już? Nie.
Ała.